Cześć wszystkim! Dziś zabiorę Was w fascynującą podróż do XVII-wiecznej Wenecji, gdzie poznamy niezwykłą historię jednego z najważniejszych dożów, Alvise Contariniego. Wyobraźcie sobie Wenecję roku 1676. Miasto powoli podnosi się po długiej wojnie z Imperium Osmańskim, a na tron wstępuje 75-letni Alvise Contarini. To nie przypadek, że został wybrany. Pochodził z jednego z najpotężniejszych rodów weneckich, który już wcześniej dał republice aż 7 dożów. Co ciekawe, Alvise był ósmym przedstawicielem rodziny Contarini na tym stanowisku. Pierwszy z nich, Domenico, został wybrany ponad 600 lat wcześniej, w odległym roku 1043. Możemy więc śmiało powiedzieć, że polityka płynęła w ich żyłach. Rządy Alvise przypadły na stosunkowo spokojny okres w historii Wenecji. Republika właśnie dochodziła do siebie po dramatycznej wojnie o Kretę, która trwała aż 24 lata. Contarini skupił się głównie na odbudowie gospodarczej i stabilizacji państwa. Jednak historia lubi płatać figle. Pod koniec jego życia stosunki z Osmanami znów zaczęły się psuć. Alvise zmarł 15 stycznia 1664 roku, dosłownie u progu kolejnego konfliktu z Imperium Osmańskim. Wojna, która wybuchła zaraz po jego śmierci, przeszła do historii jako wojna moreańska i trwała aż do końca stulecia. To, co fascynuje mnie w tej historii, to jak jeden człowiek może wpłynąć na losy całego państwa. Alvise Contarini, mimo podeszłego wieku w momencie wyboru, potrafił skutecznie zarządzać Wenecją w trudnym okresie odbudowy. Jeśli spodobała Wam się ta historyczna opowieść, koniecznie dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Czeka nas jeszcze wiele fascynujących historii z przeszłości. W komentarzach dajcie znać, o jakich postaciach historycznych chcielibyście usłyszeć w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia wkrótce.